No, to słucham.
Była sobie ciotka idiotka. Najmniejsza w całej rodzinie. Nie była z ciotki żadna bardotka. Urodę miała raczej herodka. Tam na kredensie leży jej fotka. Uszy za duże, szyja za krótka. I jak rodzinna głosiła plotka, taka już była od zarodka.
Ojej. W ciele rodziny ciotka idiotka istniała jako rodzaj nagniotka. Według opinii wujaszka Włodka należy zamknąć ją gdzieś od środka. Wtedy nikt, panie, się z nią nie spotka, bo ona przecież ma jednak kotka.
Siedziała w kuchni ciotka idiotka. Razem z nią gary, marchew, karotka, druh zlewozmywak i szczotka i ukochana szklanka bez spodka.
Spodka. <laughs> Nie poszalała w ciągu żywota. Poker ominął ją i belotka. Nie pociągnęła jej także wódka. A?
Aż raz zagrała w totolotka. Raz i trafiła od losu psotka te sześć krzyżyków ciotka idiotka. Rodzinna, gdy się zwiedziała trzotka, zdegradowała słowo idiotka.